Dzień dobry. Witam Was serdecznie w Narodowe Święto Niepodległości jedenastego listopada. Żyjemy, mieszkamy w Polsce. Część z nas nie mieszka w Polsce, ale myślę, że większość widzów tego vloga jest Polakami. Tak pokazują statystyki. Dlatego chciałabym dzisiaj z tego miejsca złożyć życzenia tego, żeby w tym święcie niepodległości każdy z nas mógł świętować swoją niepodległość, swoją niezależność, swoją wolność. Dostaliśmy wolność jako Polacy sto cztery lata temu. Możemy ją świętować. Możemy świętować to, że nasz kraj jest niepodległy, ale możemy też świętować niepodległość nas samych jako ludzi. Więc dajmy w tym dniu innym tą wolność, żeby żyli tak, jak chcą. To jest trudne, bo często w Polsce panuje taka zasada: nie znam się, więc się wypowiem i wypowiadamy się na temat życia innych ludzi, często oceniająco, nie mając pojęcia y, o tym, czym dany człowiek kieruje się w swoim życiu, jakie ma zasady, wartości. Więc jeżeli nie jesteś ekspertem w dziedzinie czyjegoś życia, to nie wypowiadaj się. Daj wolność. Daj wolność tym, którzy żyją obok ciebie, ale też w tej wolności pamiętaj, że twoja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiej osoby. Więc życzę Wam dużo szacunku dla siebie samych, ale też dla innych ludzi oraz tego, żebyście pamiętali, że jesteście ekspertami jedynie w dziedzinie swojego życia. Wszystkiego dobrego, dużo wolności, dużo niepodległości i pamiętajcie, że być Polakiem to również odpowiedzialność za Polskę, za przyszłe pokolenia, ale przede wszystkim za siebie samych. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już w kolejnym odcinku, w kolejny piątek.